Jestem Vanessa, a to moja przyjaciółka Megan.
Me and this girl have been struggling with our weight since junior
Obie walczymy z nadwagą od dawna. Jesteśmy spore, obfite.
Between the two of us, we used to weigh about a thousand pounds.
Kiedyś ważyłyśmy łącznie czterysta pięćdziesiąt kilogramów.
Last year, we decided to have weight loss surgery.
W zeszłym roku zdecydowałyśmy się na operację bariatryczną.
Megan got the surgery, but I didn't.
Wszystko będzie dobrze. Megan miała operację, ja nie.
Maintaining my diet has been damn near impossible.
Trudno mi utrzymać dietę.
So four hundred forty-eight pounds, so you're two pounds more than
dwieście trzy kilogramy, więcej niż poprzednio.
What I'm, yeah.
the first appointment. Yeah.
Tak?
But I'm sick and tired of being fat and tired.
Mam dość otyłości.
I don't want to give up this time.
Nie chcę się poddać. Wiemy, jak to jest. Nie jesteśmy szczupłe.
Our other best friends, Ashley and Tina, they're trying to help us through this, and actually they want to lose weight too.
Nasze przyjaciółki, Ashley i Tina, chcą nam pomóc i też zrzucić wagę. Dalej. Nie na plecy. Jak szmaciana lalka.
We have to hump test all the beds.
Przetestujmy wszystkie łóżka.
Yeah.
Uda się. Do zobaczenia.
And let me tell you, four big attitudes, kind of crazy.
Cztery silne charaktery. Bywa zabawnie.
Am I ready to get
Na pewno się rozbiorę.
I'm going to duck.
Zakleję ci usta.
I just can't keep it going.
Nie umiem.
You gotta move those hips.
Ruszaj biodrami.
Do it. I'm jealous of the fact that she did it.
Nie mogę. Zazdroszczę jej, bo jej to łatwo przychodzi.
It made it look so easy. It ain't that easy.
Mnie nie.
You're nowhere near ready for surgery.
Nie jest pani gotowa na operację.
If you don't figure out a way to do this, you're not gonna be around a whole lot longer.
Jeśli pani nad tym nie zapanuje, to nie pożyje pani długo.
My biggest fear is me leaving my kids alone without me.
Najbardziej się boję zostawić dzieci.
Why can't I love myself?
Czemu siebie nie kocham?
Megan, the pity party She's gonna die like this.
Nie użalaj się nad sobą. Ona w końcu umrze.
Gonna die now.
I to zaraz.
What the hell is wrong with you, Vanessa?
Co się dzieje, Vanessa?
We're a joke here.
To jakiś żart.
You putting me down.
Wciąż mnie krytykujesz. To przesada. Przyjaźń wielkiej wagi.